No nie, no ja tam w ogóle nie wyjdę, ja się wstydzę przecież tam wyjść bez, bez spodni jeszcze, żebym zapomniał. Przestań, Jezu, czego ty się wstydzisz? Fajnie umiesz czarować. Trzeba było mi spodni nie zapomnieć, to może bym wyszedł. Cholera. E, proszę państwa, ten mic już jest włączony, także za zapraszam. A to już. A, już czekają. Okej. Szkura jego mać, no i co teraz zrobimy? No to już Arek, teraz już nie ma wyjścia. Idź już dobra, dobra, wyjdę, ale nie musisz mnie nie podpychaj. No mów coś, przedstaw się. Mm, dobry.
Dzień dobry. Jak się nazywasz?
E, Patryk.
A powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
E, Magic.
Brawo, brawo.
Okej. Już? To se tu położę. Oj, oj, coś zepsuło. Oj, coś się... Kot. Ej, teraz Magic. Raz, dwa i trzy. Oj. Nie, nie. Mama.